Witam serdecznie, dziś pokażę, jak szybko wyprać stringi w ekspresie ciśnieniowym. Teraz mamy stringi z małą plamą. Szybko dziewczynie chcemy wyprać, żeby miała na dyskotekę. Więc co bierzemy? Bierzemy, wkładamy ją do ekspresu ciśnieniowego. Pakujemy nasze stringole. Dosypujemy trochę wanisza. Nie za dużo oczywiście. Wkładamy. I puszczamy. Aż leci dymek, widzimy. Puścimy jeszcze trochę, puścimy parą. I nasze stringi mamy już wyprane. No i wyciągamy stringi z ekspresu. I mamy suchutkie, niesamowite, wyprane i suche. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam do prania w ekspresie ciśnieniowym stringów i skarpetek StarTV.